Witam wszystkich. Jest niedziela, bardzo ładny poranek. Auto brudne. Zaraz pojadę, umyję. I opowiem coś o eksploatacji tego silnika M50 B30 Strokerze. Jak się spisywał przez ostatni rok. Co poprawiłem, co bym jeszcze zrobił może. Także no zobaczymy. Do zobaczenia. No, jestem na myjni już. Rozpinamy pasy. Szyba w górę. Gasimy. Jedziemy. A teraz do sucha. Witam z miejsca nagrywania. Dotarłem. Auto myte, wysuszone. No, możemy teraz coś poopowiadać. Tak wyglądają kluczyki do samochodu. Immobilizer dokładany w fabryce. Więc tak, silnik spisuje się bardzo dobrze. Nie pobiera w ogóle oleju. Oczywiście docierany był. 1500 km. 500 km było docierane bardzo delikatnie. Do 1000 już tak normalna jazda. Bez wkręcania go na obroty wysokie. Do 4000 max. Oczywiście nastąpiła wymiana oleju przy 500 km. Znaczy ogólnie to pierwsza wymiana oleju była po 20 minutach pracy silnika. Druga wymiana nastąpiła po przejechaniu 100 km. Kolejna po przejechaniu 500 km. Kolejna wymiana oleju była po 1000 km. I na tamtym oleju już jeździłem cały sezon. W tym roku zalałem olej nowy 5W50. Już pokazuję jaki.
O taki. Na próbę chciałem sprawdzić, co to w ogóle warte jest. Przedtem jeździłem na Millersie 5W40, jakby sportowym, nie? Tam do 8000 km można max robić na nim. Już nie pamiętam, jak się nazywa. No. Silnik bardzo fajnie się spisuje, pracuje bardzo cicho. Moc ma, moment obrotowy ma z dołu fajny. Dosyć przyjemne czasy robi, bo oczywiście z aplikacji z telefonu mierzyłem 0-100. To mój najlepszy czas wyszedł 5,7 do setki. Więc myślę, że spoko na 6 sekund jakichś pomiarowych tych profesjonalnych urządzeniach by zrobił. Także nie jest źle. Zaraz otworzymy maskę. Auto nie jest myte pod maską. W tym sezonie jeszcze go nie szykowałem, nie sprzątałem. Parę rzeczy zrobiłem, jak to właśnie teleskopy maski tutaj. Oczywiście nie pasuje mi plastik fabryczny. I tak przewody wiszą. Ten plastik trochę przerobię i zamontuję go. No, jeszcze tego nie ogarnąłem. Więc tak. Auto generuje 240 koni mechanicznych, tam bez pół konia i 310 momentu obrotowego, ale jest problem w tym dolocie. On jest jeszcze za mały, za mała przepustnica jest. Po prostu na samej górze już ta moc zaczyna opadać. Nie generuje wyżej mocy, a powinien. Trzeba będzie coś z tym zrobić, tylko nie wiem, czy w tym sezonie mi się uda cokolwiek. Więc tak, co poprawiłem? Poprawiłem sprzęgło w tym samochodzie, bo to jeździło, ale to było tak niekomfortowa jazda, bo tu jest tak zrobione sprzęgło. Jest jednomaz M50 roztoczony na tarczę 240 mm i odelżony. Sam jednomaz waży niecałe 7 kg. W tamtym sezonie miałem założoną tarczę sprzęgła z silnika M30 na sprężynach. Docisk od 3-litrowego diesla.
I to się w ogóle nie sprawdzało, bo ten moduł od tej tarczy M30 tam się nie mieścił. Ja o tym nie wiedziałem i to uwierało mi trochę na tym łożysku oporowym, nie wyciskało do końca. Wibracje miałem na pedale sprzęgła. Szarpało. W ogóle to szarpało, nie chciało tak ruszyć, jakbym chciał. W tym roku co zrobiłem? Wyjąłem to wszystko. Kupiłem tarczę od 2.8 M52 bez sprężyn. Co jeszcze? Wysłałem jednomaz razem z dociskiem na wyważenie. Oczywiście to nie było wyważone dobrze. A zapewniano mnie, że było wyważone. Te koło zamachowe. Dobra, mniejsza o to. Przysłali mi to. Założyłem nowe łożysko oporowe. Oczywiście tam to wyło, uszkodziło się. Ocierając ten moduł cały tych sprężyn w tarczy. Teraz jest spoko, jest super, lekko chodzi, nie szarpie, płynnie, nie ma wibracji. Super jest, jest ciche. No, lekko słychać, no ale to wiadomo, przy modyfikowanych rzeczach zawsze będzie słychać, zawsze będzie jakiś odgłos, to nie jest fabryczne. Z ciekawej rzeczy o tym sprzęgle. Fabryczna dwumasa, bo to była dwumasa, ważyła około 12 kg. W tej chwili cały zestaw w tym aucie sprzęgła razem z dociskiem, z tarczą i jednomasem waży niecałe 12 kg. Czyli to jest lżejsze, łatwiej się wkręca na obroty, chętniej na postoju. Co jeszcze tu zrobiłem? Hamulce poprawiłem w tym samochodzie też. Wpadł cały, wszystkie przewody hamulcowe, elastyczne, czyli 6 sztuk w oplocie stalowym. Został wymieniony też płyn hamulcowy na Motula o wyższych parametrach. Co poprawiło się przy hamulcach? To, co zauważyłem. W mieście nic. W mieście nic się nie zmieniło. Hamował jak hamował, ale w trasie, jadąc z prędkości, jest 30% skuteczniejsze są hamulce. O tak powiem. Od razu jak naciskasz pedał gaz, hamulca, to po prostu zaczyna samochód zwalniać, a jak gwałtownie się wciśnie nagłe hamowanie, to dęba staje. Nie przegrzewają się hamulce, jest bardzo fajnie. Skuteczność hamulców się mocno zmieniła. Na plus.
Dobra, w tym roku jeszcze zostało zrobione całe tylne zawieszenie w tym samochodzie. Wyjechał wszystkie wahacze, wszystkie tuleje zostały nowe założone. Podokręcane wszystko. Auto teraz, no, teraz się prowadzi. Bo zaczęło mi w tamtym roku, w tamtym sezonie mi tak myszkowało. Ogólnie ten silnik to tam pewnie troszeczkę na bałaganiu, bo ten moment obrotowy pewnie ten stary gumy troszeczkę ponadrywał. Jak się wciskało na pierwszym biegu gaz do oporu, no to potrafiło lekko znosić samochód. No już tam było widać, że te tuleje są bardzo słabe. Dobra. Co, można byłoby uruchomić ten silnik? Aha. Jeszcze powiem ciekawostkę o tym silniku. Akurat tym egzemplarzu, których nie powiedziałem w poprzednim filmie w tamtym roku. Więc tak. Przy składaniu tego silnika wszystko jest nowe, pierścienie, tuleje cylindryczne, wszystko jest nowe, panewki. Zostały stare tłoki, korby i wał. No wiadomo, no, korpus, czyli i głowica, oczywiście porting. Podwójne sprężyny z silnika M50B25 bez wanosa. To przygotowałem go, żeby wyżej kręcić. Tylko że no, wyżej kręcić się nie ma sensu, bo nie rozwija dalej mocy. Powyżej 6000 już nie rozwija mocy, czyli brak powietrza. Druga sprawa. Nie ma kto mi tego wystroić tutaj. Jeżdżę na sterowniku. W tej chwili jest założona kość w sterowniku od Bogora. Nie wiem, czy kojarzycie chłopa. Tam bawi się w strojenia, ale to na odległość założył dla mnie, znaczy wysłał dla mnie tą kość poprzedniego jeszcze silnika M50B25 to był. I na tym jeżdżę, tam poprawiona jest mapa zapłonów. No. Oczywiście mam większe wtryski, mam wtryski od 2.8, mam wtryskiwacze od Saba, jeszcze większe niż te są, co są w 2.8. A to wszystko leży, jeżdżę na fabrycznych wtryskach. Na razie nie mam pieniędzy, żeby to przejść na jakiś inny sterownik. Troszeczkę mniej pieniędzy zabiera mój dom, który w trakcie budowy. No i troszeczkę ten projekt odstawiłem na bok. Poprawiłem te rzeczy, które nie pochłaniały dużych funduszy.
Aha, co jeszcze zrobiłem? X-Pipe został poprawiony. Został w ogóle wyspawany na nowo X-Pipe. Bo kupiłem gotowca, który strasznie rezonował. On był owinięty bandażem, to go trochę wyciszyło, ale został wyspawany z kwasówki. W sumie to cały wydech jest z kwasówki. Został wyspawany ten X-Pipe z kwasówki, tak jak trzeba. I został pospawany ze średnicy rur, jakie były. W tym tutaj po całej długości, prawda? O, i to poprawiło się. Poprawił się dźwięk i lekko moment obrotowy się poprawił, bo ten gotowiec jednak słaby był. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Aha, mieliśmy uruchomić silnik. To już tutaj to pracuje, posłuchamy. Zmienię rękę. Dobra. Wsiadamy. Hamulec ręczny. Hyc. Sprzęgło. IMO. Proszę uprzejmie. Tak zachowuje się silnik. Ktoś tam zarzucił dla mnie w komentarzu, w którym filmie, nie pamiętam, że silnik pracuje nierówno. Proszę uprzejmie. Tak pracuje silnik w tym aucie. Przygazówkę jakąś zrobimy. Może zrobimy tak, że przymknę maskę, bo silnik będzie hałasował. Kamera wyłapie wszystkie dźwięki, które nie chcemy. Okej.
No nie mam drugiej osoby, żeby zrobiła mi soundcheck. Także nie posłuchamy teraz tego dźwięku. Zaraz może odetnę zapłon, zobaczymy. Podciągnę do maksymalnych obrotów, zobaczymy, jak on będzie odcinał się. O. W ten sposób. Dobra. Włączamy auto. Bieg. No w środku tak się auto prezentuje, już pokazywałem wcześniej. Może nie z bliska. Komputer pokładowy. No taka gałka. Ona nie jest oddzielna. Tylko jest razem z mieszkiem. Kierownica M-Technic 2. Bardzo fajna. Miałem serducho. Kupiłem tą kierownicę, aby zastąpić ją, jak wysyłałem do przycia serducho. To kupię to w fajnej cenie, myślę sobie założę. Założyłem tą kierownicę, do serducha nigdy nie wróciłem. Tak mi się ta kierownica spodobała. A serducho sprzedałem po prostu. Powiedziałem, że jego nie założę. No, nie jest idealna kierownica, ma swoje mankamenty. Siedzenia za 46. Kurczę, one są ciężkie. Już myślałem, żeby wrzucić tutaj zwykłe manuale w skórze z E36 Sporty. Ale nie wiem. Po prostu bardzo wygodne. Tylko że ciężkie, elektryczne. Spory masy dodają. A to auto waży dużo. Tonę 380 bez kierowcy. Czarny sufit, który też sam robiłem. Zresztą w sumie to wszystkie rzeczy sam robiłem w tym aucie, bo to... Wymieniłem też te dywaniki, miałem dywaniki. Miałem dywaniki Petexa. Jak widać, te Peteksy tak były śliskie, że powyrywały mi stepery z dywanów. Zostały mi tylko dziury. Polskie firmy są. Są bardzo miękkie, fajne. Mają bardzo fajną gumę, bardzo miękką i bardzo antypoślizgową. Te dywaniki w ogóle się nie ślizgają, mimo że nie ma steperów. Peteksy jechały od razu. Nie wiem, miał twardą gumę. Uciekały tak, że wyrywały te stepery. Niestety muszę coś tam wykombinować, coś podkleić. Te stepery zamontuję z powrotem, żeby to jakoś wyglądało po ludzku.
Auto bardzo fajnie jeździ, jak po sznurku. Ogólnie jestem zadowolony z samochodu. Co bym chciał w tym samochodzie poprawić? Wiadomo, najlepiej bym chciał polakierować na nowe auto. Nowe uszczelki, nowe duperele, drobiazgi. Tak, żeby to wyglądało, miało ręce i nogi. Planuję ten samochód zostawić sobie. To już jest moje 36, nie wiem, czwarte. Chyba czwarte miałem. Kilka miałem sztuk. No, zobaczymy, jak wyjdzie. Na razie auto stoi cały czas w garażu. W tym roku bardzo mało jeździłem. Cieszę się, że te sprzęgło poprawiłem w końcu, bo to był dramat z tym jeździć. Aha, opony wymieniłem z tyłu. Ten silnik z 3 litrówka, no jednak z dołu ładnie podciąga. Fajnie zrywa też trakcję. Chociaż nie za każdym razem, bo to ma most ze szperą, więc klei. Można powiedzieć, że klei bardzo dobrze. A czemu chciałem auto polakierować na nowo? Ma 30 lat. I oryginalny lakier na sobie. No fakt, zderzak był malowany, nosek był malowany. To lakierowałem, ponieważ całem lakier był pokładany, nosek był wypiaskowany, no. Maska też delikatnie wypiaskowana. Albo się przydało po całości. Powyciągać jakieś dołki tam parkingowe te. I no co jeszcze? Ryski pousuwać, żeby to ładnie wyglądało naprawdę jak z prospektu. Możecie napisać, co chcielibyście wiedzieć jeszcze o samochodzie. Zobaczymy, co tu będzie, co będzie. Coś może jeszcze nagram, coś podpowiecie. Dobra, to wszystko w tym filmie. Do zobaczenia.